Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, 21 listopada 2022 roku. Słońce wzejdzie o 7:09, a zajdzie o 15:34. Imieniny obchodzą Konrad, Janusz i Rufus. Solenizantom oczywiście wszystkiego niemożliwie pięknego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Życzliwości i Pozdrowień, a więc pozdrawiam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Życzliwość to nie jest akt, to jest styl życia, powiedział Douglas Williams. 27. wydanie codziennika motywacyjnego. Czas zacząć. Czy zastanawiałaś się kiedyś albo zastanawiałeś się kiedyś, co znaczy bycie dobrym człowiekiem? Jaka jest definicja dobrego człowieka? Bo mniemam, że nie będziemy myśleć ani dywagować teraz o kanibalizmie, bo powiedzielibyśmy, co znaczy definicja smacznego człowieka. Posłuchaj bardzo uważnie. My jako ludzie Zachodu zgubiliśmy gdzieś okruchy dobroci, nie rozdajemy ich wszem i wobec, nie obdarowujemy innych ludzi dobrocią. A zauważ, jakie proste jest to, aby powiedzieć dziękuję pani, która sprzedawała ci bułki i ona uśmiechnęła się właśnie teraz do ciebie. Jakie jest miłe skinięcie głową do kierowcy autobusu, który zatrzymał się na 10 sekund, kiedy zobaczył cię, kiedy biegniesz zdyszana we wstecznym lusterku. To jest również powiedziane bardzo dziękuję za wspólną podróż kolesiowi, który wiózł cię boltem przed chwilą i pomimo tego, że on jest innego koloru skóry i średnio rozumie, co do niego mówisz, na pewno poczuje tę energię. My jako ludzie zgubiliśmy gdzieś te okruchy dobroci rozdawanej innym ludziom. Nie potrafimy tego robić, bo mamy przekonanie, że pewne rzeczy, za które płacimy, należą nam się bez dwóch zdań. I pogubiliśmy tą wdzięczność, którą powinniśmy mieć ku innym ludziom. Ktoś powiedział kiedyś, że dobro powraca. Oczywiście, bo zauważ, jak się czujesz, kiedy ktoś na ulicy się do ciebie uśmiechnie, kiedy ktoś ci za coś podziękuje, kiedy wykonasz jakiś całkowicie bezinteresowny gest i ktoś powie bardzo, ale to bardzo pani albo panu za to dziękuję. Ja oczywiście w tym podcaście nie będę cię namawiał do jakiejś wielkiej filantropii, do maksymalnego wysyłania SMS-ów o treści pomagam na wszystkie internetowe zbiórki, które napotkasz od tej chwili. Ale zdaj sobie sprawę, że czynienie dobra i bycie dobrym jest twoim obowiązkiem. Przyszłaś albo przyszedłeś na ziemię po to, żeby realizować jakiś plan. I całkowicie inaczej funkcjonuje się w społeczeństwie, w grupie, w społeczności, która jest dla ciebie życzliwa i dobra, która potrafi nagradzać za to, co robisz dla niej, tak samo jak ty oczekujesz tego, żeby nagradzano cię z ich strony.
To wszystko tworzy dobrostan, dobrostan miłości i zrozumienia. I może ten codziennik motywacyjny 21 listopada 2022 roku będzie bardzo górnolotny, bo czymże jest dobro? Ale weź pod uwagę, że rozdawanie tego dobra, bez względu na to, czy jest to dobro materialne, czy jest to dobro, które emanuje z ciebie jako wdzięczność, jako podziękowanie za coś, jest naprawdę niesamowitą energią, która do ciebie kiedyś powróci. Jeden z moich kolegów mówił kiedyś, że żeby być dobrym człowiekiem, trzeba mieć bardzo twardą dupę, bo prędzej czy później zdarzy się ktoś, kto będzie cię chciał wykorzystać za twoją dobroć. Takie przekonanie funkcjonuje w społeczeństwie od wielu, wielu lat. Ale zmień stereotyp. Twarda dupa to jedno, ale drugie to rozdawanie i otrzymywanie tego dobra. Bo jeżeli rozdajesz i jeżeli dziękujesz ludziom za to, co dla ciebie zrobili i ty robisz coś dla nich, gwarantuję ci, że te energie prędzej czy później do ciebie wrócą. Wrócą ze zdwojoną siłą. Tak naprawdę nie jest trudno podziękować za zakupy, uśmiechnąć się do pana z Bolta, pomachać kierowcy autobusu, który się zatrzymał, przeprowadzić czy pomóc przeprowadzić matkę z dzieckiem przez jezdnię, czy pomóc jej wsiąść do tramwaju. Ja widziałem ostatnio taką scenkę, która zmroziła mnie trochę i musiałem dobiec, żeby, że tak powiem, zareagować. Stało pięciu młodych chłopaków w wieku 20, 20 może 5 lat. Do jednego z krakowskich tramwajów wchodziła kobieta, usiłując wnieść wózek z bliźniakami wewnątrz, taki szeroki podwójny wózek. Nikt z tramwaju nie ruszył przysłowiowej dupy, żeby jej pomóc, a tym bardziej cała ekipa stojąca i chichrająca się na przystanku. Ja jako 40-paroletni koleś z lekką zadyszką, bo ważę swoje słuszne 90 kilo, podbiegłem i pomogłem jej ten wózek wnieść. I nie zrobiłem tego oczekując jakiejkolwiek zapłaty z jej strony, czy uśmiechu, czy podziękowania, czy jakiegokolwiek innego gestu. Wsiadłem do tego samego tramwaju, bo zdałem sobie sprawę, że podjechanie dwóch przystanków tramwajem będzie fajniejsze niż biegnąc przez padający Kraków, przez deszczowy Kraków. I ta pani najpierw się nic nie odzywała i potem powiedziała: bardzo panu dziękuję. I ja codziennie trafiam właśnie na takie momenty, kiedy nikt z tramwaju, kiedy nikt z przystanku nie pomaga mi wnieść tego wózka z bliźniakami i znajduje się jeden albo góra dwóch panów lub pań, które mi to pomagają. Jestem naprawdę wdzięczna, jestem sama, nie mam męża. Wydarzyło się w moim życiu tak, że mam bliźniaki, ale po prostu mąż odszedł. Odszedł w sensie fizycznym z tego świata. I kiedy wysiadłem z tramwaju i biegłem na umówione nagranie, zacząłem się zastanawiać, jakimi jesteśmy ludźmi, co zgubiliśmy po drodze, że nie jesteśmy w stanie, biorąc pod uwagę facetów stojących na przystanku i ponad 40 czy 50 osób w tramwaju, wykrzesać z siebie ziarna dobroci, ziarna jakiejś pomocy, bezinteresownej, zupełnie nie oczekując niczego. Mamy głowy schowane w telefony komórkowe, mamy uszy przykryte słuchawkami, jesteśmy zazwyczaj wpatrzeni w bruk i gdzieś pędzimy przed siebie. Ale wokół nas dzieje się wiele rzeczy, które wymaga naszej interwencji.
Ale nie mówię tu o interwencji jakiejś siłowej, o jakichś interwencjach, które mają za zadanie wywrócenie świata do góry nogami, ale o proste ludzkie ofiarowanie komuś pomocy, dobroci, o bycie przez nano, ultrasekundę dobrym człowiekiem. Czy to jest takie trudne? Dziewczynki i chłopcy, mediteuszki i mediteusze, słuchacze i słuchawki, namawiam was dziś, 21 listopada 2022 roku, żeby ten dzień był dniem wypełnionym dobrocią z waszej strony dla wszystkich tych, którzy czekają na tą dobroć, na tę pomoc, na ten uśmiech, na ten błysk wokół, na jakąś wdzięczność za to, co robią dla całego świata i dla wszechświata. A na zakończenie teraz ja podziękuję za dobroć, za wszystkie kawy, które spływają do mnie na buycoffee.to/mediteusz. Naprawdę dziękuję. Będę starał się, żeby te nagrania były coraz lepsze, coraz lepsze transy, coraz fajniejsze treści na tym kanale. Wszystko za to, za waszą dobroć okazaną w moją stronę. I za wszystkie maile, które otrzymuję naprawdę licznie. Dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Słuchaliście 27. wydania podcastu Codziennik Motywacyjny. Zapraszam jutro o godzinie 6 rano. I niech ten dzień będzie naprawdę fantastycznym, spełnionym i pełnym miłości dniem. Do usłyszenia jutro. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.